A teraz właśnie pompujemy wczorajszy odwiert, który chyba po sukcesem się odniósł, bo wody jest po prostu na jakieś dwanaście metrów w samej rurze osłonowej. No i pompujemy właśnie tę wodę. Zobaczymy, jaki będzie efekt jakości tej wody. Lustro wody. Nie wiem, czy widać, kochani, ale na jakichś trzech metrach już tutaj mamy. O, trzy metry lustro wody. Nie jest źle. Po prostu do podlewania ogródeczka, umycia samochodu, ogrodu. Wspaniała rzecz. A tam się leje woda już od dwudziestu minut. W rurze nic nie ubyło. Jaki stan był, tak, tak nadal jest. Polecam wszystkim. Na razie.